Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie razem z Adamem będziemy udawali boty w Fortnite.
Witam.
Muszę wyłączyć, wy, wyłącz się, wyłącz się.
Wyłączyłem.
A, siemano w ogóle, no.
Halo?
<laughs> Dobra, ogólnie Adam, powiedz, jaki jest najlepszy kod na świecie.
Oczywiście, że SKIRO, tylko ten polecam.
No właśnie, kod SKIRO, więc pamiętajcie, aby pisać kod SKIRO, zasubskrybować ten kanał, ponieważ filmy pojawiają się tutaj codziennie, więc to jest takie fajne przypomnienie. Pamiętajcie też o dzwoneczku i lecimy teraz już z odcineczkiem. <laughs> Adam, jak ty żeś się ubrał? Pokaż tego chomika. Gorzej się nie dało ubrać. Dobra, ale generalnie ubraliśmy się jak takie typowe boty, jakiś dziwny skin, jakiś plecaczek dziwny. Adam to ma w sumie omegę, więc... Więc to nie jest taki dziwny skin, ale jego secik to jest przepotężny.
Boże, jak to piszczy ten plecak. Mm.
<laughs> Nie mogę, Adam. To jest udawanie bota. Ej, ty, bo ja bota spotkałem, Adam, bo ja bota spotkałem. <laughs> Patrz, on też mnie bije. Ja nie wierzę. Spotkały się boty.
Strzelałem mu w stopy gdzieś, co?
Dobra, jest tu gościu.
E, boty rzucają najdę, bo zapomniałem.
Chyba coś tam rzucają. A tu jest kolejny bot. A to nie jest bot. Dobra, ja tam za nim lecę.
Pamiętaj, że bez sprinta biegasz.
Dobra, zabił mnie, bo skakałem przed nim, więc jak mógłbyś tak przyjść tutaj, zabić go. On ma dziesięć hapsa, bo zadałem mu trzy razy po trzydzieści. <laughs> Widzę, że się wczuwasz i nie biegasz nawet na sprincie. On jest za tobą w tych budowlach, Adam. Dobra, chłop widać nie chce, nie chciał nas kilofować. Dobra, gdzie proponujesz polecieć? Leci ktoś z nami? Eee, przyleciał ktoś, dobra.
Jest, a to ty to habot jest.
To bot? No w sumie ma ten.
Zero, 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 zero movementu.
Eee, ma jak to się mówi, świątecznego skina. Ty, jak ja fioletową snajpę znalazłem.
Zacząłem strzelać, potem się od- odwróciłem, jak on na mnie się patrzy i pobiegłem.
Co? Adam, mam dwie takie same snajpy. Czy to jest jakiś custom? Właśnie mam tutaj dwa boty chyba, tylko nie wiem, czy ten na górze jest botem. Tak generalnie.
Poczekaj.
To nie jest bot. <laughs> Dostał z twojego nejda. <laughs> O nie, najgorzej, jak cię bot zabije. Powiem ci, Adam, że udajesz pierwsza klasa bota. Jeszcze to bandażowanie bez żadnego obudowania to jest quality bot. Dobra. Przedwczoraj chyba nagrywałem oglądanie, jak bot gra. I grasz nawet gorzej od bota.
<laughs>
Dobra, powróciłem jako bot. <laughs> Żeby wejść do środka. Co jest? Ktoś mnie bije. Dobra, zajął mnie ten z prawej. Chłopy go gonią, a ty rozwalasz ścianę. Oj, oj, dobra. Dobra, ja wylądowałem i przebijam się do domku.
Boro.
Ty! Gościu, co ty robisz? I konik mnie zabił. Ale miał przez chwilę takie zawahanie. Spojrzał się na mnie i tak myślał, strzelać czy nie strzelać? <laughs> A tam ty masz kaczuszkę na plecach. Dobra, teraz lecę na tamten domek. Proszę bardzo, to będzie git miejscowa. Jak ci Adam idzie? Udawanie.
Na razie sobie biegam w ogóle po Pleasant.
Trafiłem na bota. Pojedynek botów? <laughs> Bije się jak bot z botem. Wracaj tu. A! Dostałem od niego! Smacznego. Ja też się z tobą napiję. <laughs> Ja postawiłem ścianę, a ty idziesz do przodu. Czemu mnie bijesz? Czemu mnie bijesz, gościu? Czemu któryś z tych graczy nie może nas zacząć bić kilofem? Dobra, nie wiem, czy to był bot, ale już go zabiłem. O, jak się przestraszyłem znowu. Fortnite taki straszny. Co ty, co ty robisz?
<laughs>
Patrz na to, patrz na to, to jest gracz.
Ale to widzę, oni mnie też widzą.
Uciekam z nim, łap go. Masz najlepszy set bota. <laughs> Serio. Bananek, bananki i duży bananek. Dobra, zobaczymy, czy to będzie fajny gracz. I czy będzie chciał mnie zakilofować, czy nie. Czemu nie kilofujesz mnie, ryba? On mnie leczy! W T F? <laughs> Co jest nie tak? No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, bo jak będzie ich bardzo dużo, to nagrywamy kolejną część, kolejny film z tego właśnie, jak udajemy boty. Do zobaczenia, pa, no i cześć!
Cześć.